Proszę Państwa, projekt Baltic Power to istotny kamień milowy dla całego polskiego programu morskiej energetyki wiatrowej.
Znajdujemy się na stoczni Grupy Przemysłowej Baltic w Gdyni, w której wieńczymy zaczęty 4 października 2023 roku projekt dwóch trafostacji Baltic Power. Jest to projekt przeznaczony na polski offshore. Jeżeli chodzi o czas trwania projektu, to zakres, jaki tutaj Grupa Przemysłowa Baltic miała, czyli spawanie, konstrukcja spawana, pomalowana oraz częściowo wyposażona, zajął ponad 14 miesięcy. Wymiary trafostacji to jest 40 na 40 na 20 metrów. Masa każdej z trafostacji to jest około 1370 ton.
Ja pozwolę sobie podkreślić, że mówimy o najbardziej zaawansowanym projekcie do tej pory morskiej energetyki wiatrowej w historii Polski. Jest to pierwszy projekt i tutaj wszyscy liczymy, że nie jedyny i wiemy, że nie będzie jedyny.
Naszą ambicją, potwierdzoną też planem, który został zatwierdzony w ramach strategii przez Agencję Rozwoju Przemysłu, jest wejście w pozycję dostawcy bezpośredniego, bycie Tier 1 i oferowanie w pełni wyposażonych stacji transformatorowych nie tylko też na Bałtyk, ale też dla kontrahentów zagranicznych.